Un poquito de benzina para tu lindo que Juanito el mecano está completamente turbo para que quieres el mejor. El mejor.
Wow. Weź się do przekaźnika.
Did you get a good look at the transmitter from the outside?
Ła.
Yes. As soon as we finish the report down there, we'll have to come back up here to broadcast it.
Okej.
Shawnee, I've located the probable positions of the Alpha's activities.
Wiadomość ta.
I've added them to your map for you to look at. Send us the pictures.
Swojej mapy. Zresztą zobacz sama, wyślij nam zdjęcie. Okej. Pokazać mapę. Mhm. Mhm. W ogóle. Czyli taka malutka jest ta satelita cała. Chwilę, chwilę, muszę tutaj wszystko obejrzeć dokładnie. Tędy na razie nie chcemy, tutaj zapis. W ogóle trochę inne te. O rany, ale wyje ten. Karetka, pewnie teraz będzie ją słychać bardziej niż mnie. Aż przez słuchawki mnie uszy bolały normalnie.
Account identification. Okay.
Dawać mi to.
PA1 increases.
Najważniejsza rzecz chyba.
Okay. A box of K-Bups. A box of K-Bups completely restores your energy.
No to też dawać to tam.
A box of
Albo nie, bo już tylko tyle kasy mam. O, tutaj mam mapę. Dobrze, dobrze, już robimy zdjęcie. Przeanalizuj. To już wszystkie te poziomy mamy. A widzicie, już wszystko mamy. Skrzynki alfa. W ogóle co się dzieje, nie ogarniam tego wszystkiego. A to co to robi? A, widzicie. Chwilę, chwilę, najpierw idę się zapisać. Zanim tutaj zacznę kombinować, bo jeszcze coś się stanie. I co wtedy? Na którym? Na tym. Tak. Wejście do przekaźnika. Kontynuuj. Tutaj zobaczymy. O, co się stanie? O nie, w dół jedziemy? Ej, no chwilę. Ja jeszcze nie chcę w dół. Baza Doms. Ja chcę z powrotem.
Dom's architecture. We Right in the heart of the base, Miss Jade.
Dobra, wracaj mi tutaj.
10-4.
Jeszcze na górę wracamy.
Have to wrap up the report first, Jade.
Spoko, spoko, gościu. Ja chcę jeszcze tam posprawdzać rzeczy, które minęliśmy. Ciekawe, ciekawe. To jak tam przejść teraz? Tędy się da jakoś tam wejść? A, widzicie. Jaki ile parkour normalnie z niej. Dwa.
Okay.
I. Otwórz. W ogóle po statku sobie bieg. O, rany. <laughs> Chyba nic z tego nie będzie. Teraz nie mogę robić zdjęcia i strzelać. Szybko. A, widzicie. O, tarcza. Proszę bardzo, gdzie jesteśmy? Po drugiej stronie. Tylko jak ten most opuścić? Nie mam pojęcia. A, patrzcie. Tutaj będziemy wychodzić z pejczem, bo są trzy guziki. O, cholercie. <laughs> Jak ja teraz wrócę. Chyba się trochę za bardzo pośpieszyłem. A to? A, chyba, że to. A, widzicie. Jaka spryciula. Dobra, tutaj nic nie ma, to wracamy tam. Lecimy tam na dół chyba. Się zapiszemy jeszcze przed tym, jak pójdziemy na dół. W zasadzie to mógłbym tutaj na odcinek kończyć. O rany. Garaż mama, wejście do przekaźnika. Dawać wejście do przekaźnika. I lecimy na dół. WH.
Yes, sir.
Yes, sir. Czemu mówi do niej sir w ogóle? To jest kobieta, ty dziadu. Nie mów tak do niej.
Jakieś lasery, blastery. Aż normalnie strasznie. Normalnie jak baza zbieraczy z Mass Effecta. <laughs> Albo statek zbieraczy. No, serial no. Tutaj mamy jakieś te przyciski, guziki. Tutaj co mamy? Co to jest? W ogóle schowała takie coś wielkiego do kieszeni.
Scanalyze, okay.
Lustro. Aby zapisać? A, widzicie. To tutaj dawać. Coś takiego. Aha, dobra. Koniec. Zobacz, tutaj coś mamy jeszcze chyba. Połóż. Aha, aha, widzicie, widzicie. Czyli jeszcze raz popsa to i to przekręć w tamto. O, puść. I co? Teraz to musimy trochę przekręcić. A widzicie, jakie sprytne i fajne. Tutaj kolejne lustro będzie. Musimy gdzieś znaleźć. Tam kryształki. Gdzieś tam chyba będzie. Zając życie oczywiście zaraz coś na nas wyskoczy. A tutaj właśnie jakąś mapę mamy. Teraz byliśmy tutaj. Zjechaliśmy tutaj. Teraz jesteśmy tutaj. Tam mamy całkiem prostą drogę. Dobra, ale panowie, ja bym chętnie gdzieś lustro jakieś znalazł. Bardzo by mi się przydało, nie powiem. Żeby tutaj je wsadzić i wszystko w temacie. Może gdzieś minęliśmy jedno lusterko. Tam może gdzieś minęliśmy? O, widzicie? Tutaj można strzelić tym. A, tam jest lustro. Mówiłem? Mówiłem?
To tym jeszcze poobracamy trochę. Widać na szczęście. No i proszę bardzo. Ej, czy mi się wydaje, czy słychać w tle takie krzyki świni albo dzieci? <laughs> Nie wiem. Żeby nie było, że porównuję dzieci do świń. Mówię tutaj, że Page'a jako świnie słyszymy. Dobra. To mamy. To jest tutaj. I tam kryształki, kryształki nasze. Ja. Ty. O i tutaj. Nawet. O mój Boże, ale kryształ. Aż normalnie lagi miałem. I to można tak rozwalić? No, można. Milusio, milusio. Dobra, to teraz musimy to obrócić w tamtą stronę. Nie wiem, co nam to da, ale zobaczymy. Może musimy doprowadzić to światło ten. Aż do tego. I to możemy obrócić? A, widzicie. Właśnie, a, jego mamy już w spisie. O, nie, trochę za daleko. Dobra. To tutaj tak. Dobra. I mamy kryształ. Tylko co nam po tym krysztale? I tak tutaj było <laughs> otwarte. W sumie mogliśmy też tak bezpośrednio to obrócić. A może chwileczkę inaczej to zrobimy. O tak. Widzicie? Tam idzie dalej jeszcze. Może o to chodziło. Klasztor. Może tutaj były pozamykane te.
To jest zbyt podejrzane, że jeszcze nic nie spotkaliśmy. Chyba że się po prostu nie spodziewali, że ktoś tutaj dotrze. Teraz długi most nas czeka. A ty masz coś do powiedzenia? Jeszcze nie wiedzą, że tu jesteśmy. To nam da szansę na odszukanie miejsca przetrzymywania więźniów. Wyjście. No to lecimy.
It's too quiet around here. Someone is watching us.
No właśnie. Przed chwilą <laughs> mówiliśmy.
Yeah, I feel it too. They're all around us. They're waiting for us.
They're waiting for us. Tutaj dlatego jest. O ja, Page.
Paige! Paige! Can you hear me? It's me, Jade!
Trzeba te słupy jakoś obracać.
Hang in there, Paige. I'll get you out of there.
Chwilę. <laughs> Tylko ciekawe, jak mamy to teraz ten. Dobra, tak zostawimy. Spróbujemy tak dookoła postawić te światła. O, widzicie? Tak. I teraz zobaczymy. Nie, chwilę. To trzeba obrócić. Tak. Teraz to. Teraz to musimy. Tak. Tutaj są, tutaj są. Tutaj na planie trójkąta, tak bardziej chyba. Tutaj jeden kryształ. O, widzicie? Chyba teraz to. <laughs> Fajnie. I w ogóle jakie zwolnione tempo się włączyło, albo mi się wydaje.
Pey'j, żyj. Nie umrzyj nam tutaj, nasz bekoniku, kochany. He's dead, Miss Jade. I'm sorry. Jasne, jasne, nie wmawiajcie mi, że nie żyje, bo widziałem go w trailerze następnej części. I widziałem guziki dla trzech osób. Załóż mu buty, to odżyje.
I'll come back for you. I'll bring you back home.
Kurde, to jest smutna ta gra, jak nie wiem. A patrzcie, ma na nogach buty odrzutowe. <laughs> A my mamy w kieszeni. Rozmawiaj, Pey'j, powiedz coś. No spoko, no to dużo pogadała. Dobra, musimy lecieć tam dalej.
We can still save the other victims, Jade. We have to wrap up the report.
Ta smutna muza. Przeanalizuj. Zobaczymy, co tam. O rany. Włóżam dysk. Zapis gry. Na tym, tak. Kontynuuj. Wiecie co, tak sobie myślę, że tutaj możemy zakończyć nasze odcinki, bo już dosyć długo nagrywam. Na parę dni starczy tych odcinków. Cóż, no to się będę tutaj tym smutnym akcentem żegnał z wami. Nasz biedny Pey'j nie żyje, ale podejrzewam, że przeżyje. Nie wiem, jakim cudem, to się dowiemy w następnych odcinkach. Trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa.